Ford Kuga. Rocznik dwa tysiące dwudziesty, dwulitrowa benzyna, dwieście trzydzieści koni i trzydzieści jeden tysięcy dwieście pięćdziesiąt przejechanych kilometrów za dwadzieścia osiem i pół tysiąca euro. Egzemplarz bezwypadkowy, nielakierowany ponownie, z niewielką szkodą za około dwieście pięćdziesiąt euro, odnotowaną w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co ciekawe, auto było tylko raz w serwisie Forda, przy ośmiu kilometrach, kiedy było wydawane jako nowe, a potem było serwisowane w salonie Mazdy, w którym kupowaliśmy pojazd, a wcześniej weryfikowaliśmy na zlecenie pana Tomasza. Właśnie, jeszcze w grudniu poświęcimy temu jeden z naszych odcinków, może świąteczny, gdzie dokładnie omówimy przebieg naszych transakcji złożonych ze wstępnej weryfikacji ogłoszeń, sprawdzania później aut na miejscu i odbioru po zakupie, gdzie przedstawimy wady i zalety takiego rozwiązania, które od kilku lat w większości przypadków praktykujemy. Pan Tomasz już kiedyś z nami kupował auto, też Forda, ale C-Maxa. To już minęło osiem lat od tamtych zakupów. Sytuacja o tyle się zmieniła, że gotówka jest już o wiele mniej chętnie przyjmowana, a w wielu miejscach jest to niemożliwe, więc praktycznie nie ma szans, żeby dziś przyjechać do salonu w Niemczech po auto i wyjechać po dwóch godzinach z autem i z dokumentami i tablicami na powrót do Polski. Wracając do Kugi. Weryfikacja odbyła się w październiku, a odbiór auta w listopadzie. Salon nawet się szybko z tym uwinął, ale akurat u nas zdarzyła się dłuższa przerwa urlopowa. Pan Tomasz był z nami, a jakże, żeby odebrać auto samodzielnie. A po zatankowaniu pomknął prosto do Gdańska.